Siemanko, w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kuchnię 15 na 15, czyli 100% w evencie wakacyjnym. Więc to może się przydać dla osób, które nie wiedzą, jak to zrobić, albo które w ogóle jeszcze nie brały w tym udziału i zobaczą sobie, jak to zrobić. A czemu warto to zrobić? Ponieważ za to jest bardzo wysoka nagroda w żetonach. 200 żetonów za 15, a to jest na 80 poziom. Natomiast dla przykładu na poziomie 40 będzie to 100 żetonów, czyli to i tak jest dużo jak na taki poziom, no ale im wyższy, tym więcej. Więc tak, do rzeczy. Na początek przygotowanie. Po pierwsze, należy się nauczyć na pamięć listę tych przepisów. Czyli najtrudniej może być ze stekami, ale wystarczy sobie to tak jakoś ogarnąć, że blue to jest najmniej, well done najwięcej, potem rare 20 sekund, medium rare 30, medium 40, medium well 50, no i well done 60. Trzeba się to na pamięć nauczyć, ile trzeba smażyć te steki. No i tu też, że trzeba lubczyka na koniec doprawić. To samo tyczy się z homarem. W homarze jest taki wyjątek, że tutaj mamy dwa owoce. Jak te owoce zrobimy, to już nie dodajemy nic więcej. Ale ogółem wychodzi, że na każdy przepis potrzebne są trzy składniki. Węgorz z groszkiem. Tu jest podobnie jak ze stekiem, że na końcu dodajemy lubczyk. No i szprotki. Szprotki też są o tyle unikatowe, że tutaj smoczy owoc kroimy i obieramy. Znaczy najpierw obieramy, potem kroimy. I na końcu jeszcze dodajemy cytrynę. Ale to zobaczcie w praktyce, jak to wygląda, tylko mówię, że trzeba to najpierw się nauczyć na pamięć, inaczej no nie będziecie wiedzieć, co trzeba robić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby utrzymać maksymalne skupienie, gdyż te kuchnie robi się 15 minut, nie można sobie zrobić przerwy w tym czasie. Włączamy muzykę. Wszystkie zbędne rozpraszacze. Czyli tak, muzyka została wyłączona, dźwięki sobie zostawiamy, gdyż się przydadzą. Postaci nie musimy wyłączać, gdyż na tej mapce nie widać innych postaci, graczy, ale zablokujmy sobie czaty, żeby nikt nas nie rozproszył i byśmy sobie zepsuli danie. I tak, takie są warunki wstępne i możemy przechodzić do wykonywania tego Zadania. O, homar z owocami. Klikamy szybko homara. Od razu dajemy gotowanie i bierzemy owoc. Ja tu pamiętam, że to jest ananas. Ale tak jak mówiłem, trzeba się nauczyć na pamięć. Inaczej byście musieli ciągle albo zaglądać do książki, albo mieć jakąś ściągawkę i byście tracili czas na to. Homar musi mieć 30 sekund, więc spokojnie czas jeszcze zostaje. Już stoję przy homarze. Biorę homara. Od razu biorę danie, znaczy owoce i od razu kiwi. No trzeba to bardzo szybko robić. Trzeba zachować pełne skupienie. Ale w międzyczasie będę gadał jakieś wskazówki. Ja używam myszki i klawiatury, żeby było jak najszybciej i żeby się nie pomylić. Od razu homar się trafił drugi raz. I tak, jak jest homar, to można od razu brać homara, kłaść go na kuchnię i spokojnie powoli pójść po ananas. Nie trzeba się tu jakoś spieszyć. Jedyny pośpiech będzie potem, gdy bierzemy homara gotowego z kuchni, dajemy na talerz, bierzemy ananasik, też gotowy, i też na talerz dajemy i potem szybko biegniemy po kiwi. I tak, zaraz homar, ananasik gotowy, kiwi. I też jeszcze nie wspomniałem, że trzeba nauczyć się na pamięć kolejność, co trzeba klikać. Czy tam kolejność, jak są te dialogi ułożone. Bo ja to robię od razu już automatycznie, ale jeżeli się to robi pierwszy raz, to nie wiadomo. Stek z porem medium rare. Tutaj bierzemy por i od razu kolejny pora, stek też się robi. I pamiętamy zgodnie z tabelką, że medium rare to jest 30 sekund. Natomiast medium to byłoby 40. Jako że jeszcze zostało trochę czasu, to wam pokażę to szybko. Albo w sumie medium rare. Oj, źle kliknąłem i straciłem na tym kilka sekund. Nie trzeba uważać, żeby się nie pomylić. Dobra, trzymam od razu homar z owocami. Czyli tak, to robię myszką, no bo tak szybko wyklikać, ale potem używam klawiatury, żeby przejść z jednego pola na drugie.
I ponownie przy homarze stoję. 30 sekund czekam. O, źle kliknąłem. No i trzeba właśnie uważać, żeby takich błędów nie robić, bo traci się na tym sekundy. Jeżeli zabraknie kilka sekund na sam koniec, to właśnie tylko przez takie pomyłki. I znowu homar. Często się tak zdarza, że kilka razy z rzędu ta sama potrawa się trafi. Wtedy lepiej dla nas, jeżeli to jest łatwa potrawa. Ale też trzeba uważać, żeby nie stracić skupienia i nie pokręcić składników, kolejności czy coś. Albo kolejności okienek dialogowych. A homar gotowy. I kiwi. No i szybciej się robi szprotki. Steka rary też spoko. A zobaczmy, co się trafi. Szprotki, właśnie szprotki się trafiły. I tutaj trzeba szybko działać. Tutaj natychmiast kładziemy szprotki, bierzemy szybko smoczy owoc, obieramy go, klikamy drugą opcję, czyli strzałkę do góry lub w dół i znowu dajemy krojenie szybko. Potem zostawiamy owoc na talerzu, czy tam na tym blacie i bierzemy szprotki. Owoc bierzemy i na koniec cytrynka. Ważne, żeby nie zapomnieć. Ja tu przypadkiem kliknąłem dwa razy, ale wystarczy raz. I czekamy na kolejne danie. Homar z owocami znowu. No to to samo. I nie wiem, czy zauważyliście, bo jak nie, to ja trzymałem kursor na homarze. Dlaczego akurat tutaj? Bo uznałem, że z tego punktu będzie szybko się przesunąć na szprotki, albo na węgorza, albo na steka. Niż gdybym trzymał tak. To tak, zostawiam. Jest jeszcze czas, bo 30 sekund, więc jak macie czas, to się nie spieszcie, żeby się nie pomylić. Bo w pośpiechu najłatwiej się pomylić. Bierzemy to, to i kiwi. Standardowo do homara.
Więc z tego punktu łatwiej nawigować w górę, w dół, niż gdyby z samej góry lub z samego dołu. A przynajmniej tak mi się wydaje, że tak jest najoptymalniej. I znowu trzymam kursor na homarze. I węgorz się trafił. I szybko na węgorza. Na kuchnię. Jak już postawiliśmy węgorza, to na groszek się nie musimy spieszyć, bo węgorz robi się 45 sekund, więc mamy czas. Ale groszek i tak trzeba ubrać w tym czasie. Więc węgorz się długo robi, ale plus jest taki, że on jest bardzo łatwy. Bo groszek to nie da się tego nie zdążyć. Co więcej, można się najwyżej pomylić sporem, żeby źle kliknąć, albo można na koniec zapomnieć lubczyku, ale tak jak wspomniałem, że węgorz jest podobny do steka, czyli tu na górze i tu na dole są podobne z lubczykiem. Tak ja to pamiętam. Tak, bierzemy węgorza, dajmy. To też bierzemy i lubczyk, żeby nie zapomnieć. Bo węgorz jest akurat bardzo łatwy, ale łatwo stracić skupienie na nie akurat. Szprotki. Czyli szprotki znowu szybko to. Od szybko i szybko tu. Żeby zrobić podobnie jak wtedy, strzałkę w górę lub w dół i Enter. Żeby zabrać owoc i potem szybko Enter. O, strzałkę. No. I potem Enter i na kuchnię. Bierzemy szprotki szybko. I cytrynkę nie zapominamy, bo tutaj też łatwo można zapomnieć w pośpiechu. I znowu kursor tu. Homar się trafił. No akurat mega wiele razy był homar w tym serwisie. Więc lepiej homar niż węgorz, jeżeli chodzi o czas. Tutaj też, żeby się nie pomylić, bo to trzeba zostawić na desce. I czekać przy homarze spokojnie. Jak dobije do 30. Od razu bierzemy kiwi i kroimy.
I znowu jesteśmy gotowi na kolejne danie. Szprotki znowu. Szprotki się robi błyskawicznie. Tylko można łatwo się pomylić z nimi, jak nie wie, jak się to robi. <clears throat> Albo stracić czas. Jak się nie wie, że można obrać i pokroić jednocześnie, zanim już szprotki będą gotowe. Oraz jak się to zrobi zbyt wolno, to szprotki się spalą. Więc też trzeba szybko tutaj, dynamicznie. I nie zapomnieć o cytrynce standardowo. <clears throat> Stek z porem well done się trafił. To jest najgorszy możliwy. Najgorszy możliwy, bo trwa on najdłużej. Minutę aż. Więc jeżeli by dało za wiele razy steka well done, to przez to możemy nie dać rady nabić 15 na 15. Nieważne jak bardzo byśmy się starali. Gdyż na każde danie wyjdzie więcej niż minutę. Jak mamy steka well done, to mamy tyle czasu, że możemy nawet sprawdzić sobie przepisy na spokojnie. Jak widać, well done to jest 60, mieliśmy medium rare za 30. No ale trzeba czekać. I nie zapomnieć o lubczyku na koniec, bo to też może być częsty błąd. Ale jako że mi zostało wcześniej sporo czasu, więc będzie ponad 3 minuty na 3 rybaków. Węgorz z groszkiem. Czyli ponad minuta czasu na każdego rybaka. No to powinienem spokojnie zdążyć. Jeżeli nie trafią się dwa steki well done teraz. Ale nawet jakby się trafiły, to raczej też powinienem zdążyć, bo mam zapas czas. No i na węgorza 45 sekund. Jak wspomniałem, węgorz mi się wydaje najłatwiejszy do robienia, bo mamy tutaj najwięcej czasu, ale też nie jest najlepszy do robienia. Właśnie przez to, że dużo czasu zajmuje. I lubczyk. I zostanie ponad 2 minuty na dwóch rybaków.
Stack z porem blue. Blue to jest ten 10-sekundowy. Czyli tutaj nie bierzemy pora, bo nie zdążymy. Zbyt duże ryzyko. I teraz por. O, źle kliknąłem. Straciłem sekundę na tym. <laughs> Ale to nic. Bo i tak zdążymy. I potem szybko zabrać. Lubczyk na koniec i ponad minuta. Czyli nawet jakby dał teraz stacka Welldana, to i tak zdążę. Węgorz z groszkiem. To tym bardziej zdążę. Zwłaszcza, że dało najłatwiejsze. Jak mamy węgorza, to nie musimy się spieszyć na branie groszku, żeby przypadkiem nie kliknąć w pora. Więc zakładając, że nigdzie się nie pomyliłem, to będzie 15 na 15. Aczkolwiek widziałem, jak niektórzy to robili i zostawało im nawet 2 minuty czasu, więc dałoby radę szybciej. A to przywalczyli ze szprotkami na przykład. 45 zaraz będzie. I zostało tutaj pół minuty. Więc był jeszcze zapas. I 15 na 15. Więc jak widać, mimo że nie zrobiłem tego idealnie, bo tam straciłem z kilkanaście sekund, jak nie nawet pół minuty, na zbędne klikanie, to udało się to zrobić. Więc mam nadzieję, że wam też się będzie tak udawało.